Jestem Turbowskyy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. I dzisiaj będziemy nagrywać znowu Roblox, jak zwykle. Ale to y, będzie nowa, no nie, do, nie nowa albo stara gra, y, Pet Simulator. Dzisiaj będziemy grać na początek, no mm, i tutaj dużo aktualizacji widzę, że jest. Tu jest mój pet i no, idziemy zaczynać, widzowie. No, lecimy. Także mm, od razu jak zaczynam, to o, ten subskrybujcie mnie, l- dajcie like, y, a subskrypcję to oczywiście z dzwoneczkiem, jak zwykle. No, co, myśleliście, że, że jestem nubkiem? Patrzcie na to. Patrzcie, co ja mam. Specjalnie to zrobiłem, żebyście... Patrzcie, ja mam to, i mam to, to. Ja mam takie pety. Co, myśleliście, że ja jestem takim nubkiem? I że ja tutaj zacząłem? Nie, nie, nie. Ja tutaj już tyle przeszłem, że nie wiem, widzowie. Ja tutaj jestem. O. Proszę. Ja tutaj jestem, widzowie. Co, nie spodziewaliście się tego? Że jestem nubkiem? No. A jednak jestem pro. Dobra, lecimy. Co to było? Aha! Yy, ten jest. A, mnie to nie obchodzi. W sumie i tak po co mi jest. Idę sobie zbierać. Trochę, bo potrzebuję na kolejny świat. No dawaj. Jest. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też jesteście pro w tym Pet Simulator. I bo ja tak. Dobra, lecimy. Uff, dobra. Tutaj będzie dużo do zrobienia. Ja w ogóle już dużo map przeszłem. Więc mi pozostaje jeszcze Void zrobić. I będzie wszystko gotowe. Więc na to czekam. No dawaj szybciej. Czekamy na to, widzowie. Oj. Tak, tutaj kosztuje jeden bilion, a ma być dwa miliony. A może pójdziemy sobie tutaj. Bo tam jest przecież ten Santa Claus. Czyli Święty Mikołaj tutaj. Gdzie on jest? W sumie go tu nie widzę.
Ale tam. Tak, zobaczmy, czy te, tutaj można sobie kupić jakieś fajne pety. Tak, ten za tysiąc, ten za milion, ten za czterdzieści cztery miliony. Loket, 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 loket i loket. Czyli ten jest tylko, jak u mnie widać. Dobra, kupuję to. Lecimy. Uwaga. Wow, golden ten. No, jak on się nazywa. Ciekawy, on, ile on ma. Wow, on ma aż jeden tysiąc. A nie, jednak to mało. No, ale spoko. Tylko pytanie, jak mój kolega to wziął. No nieważne. Co tu jeszcze mam? Nie. Hmm. Tutaj mamy takie rzeczy. Wezmę sobie to. Może coś mi wypadnie. Serio? Co takie? Dobra, pójdę jeszcze sobie tutaj. Uwaga. I... Serio znowu? Jeszcze raz. Uwaga. Chwila. A, no. Ja bym chciał tego za jakieś parę procent. O, ten, ten. O, ten ma aż chyba trzy procent. Chwila. Gdzie jest? To ten. Serio? Dobra, idziemy dalej. Eee, znowu goldy. Dobra, wezmę sobie tutaj coś. O. O. Nie ma lepszych petów? Serio? Czemu tu są same takie? Ej. Same niefajne. Dobra. Mm, gdzie tu mogą być takie fajne super egi? Nie, nie to. Spawn.
Dobra, idę sobie zbierać widzowie. Pozbieram sobie trochę. Dzisiaj napiszcie hashtag y, pet. Ok? No. Dobra. Mam lepszy pomysł. Mój lifehack użyję. No i od razu mogę zbierać. Wow, ile tego teraz. Dużo. Bardzo dużo. Dobra, pójdźmy dalej. Tutaj. Hop, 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 hop. Jak dużo. I hop. Ile kosztuje kolejny świat? Bo jestem ciekaw. Dawajcie mi tą skrzynię. No, ja mówiłem tą skrzynię. No, jest. W końcu mnie zrozumieli. Dobra, dalej. Hop. Raz, dwa, trzy i cztery. No, może być. Kolejny kosztuje za trzydzieści pięć milionów. To trzeba nazbierać. Pozbierać znaczy. Dobra. No, okej. Może być. Tak, okej. Możecie dostać takiego, takie pety, jeżeli yy, byście chcieli. Albo dodajcie mnie znajomych, to dostaniecie. Hop. Gotowe. Dalej. Dobra. Dalej lecimy. Te skrzynie sobie otworzymy. No. No, może być. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Yy, na razie i tak mi nie starczy dwadzieścia sześć. Czemu ja mam tak mało, a przed chwilą przecież miałem dużo. Dziwne. Czy ile miałem tam? Nie pamiętam. Dobra, zbierać. Jest. Hop. Okej.
Gotowe, dalej. Bonus. Dobra. Dalej. No dawajcie. O, z nich wypadł ten. Dobra, lecimy dalej. Up. I jest. Mam. Ile mi jeszcze brakuje? Jeszcze brakuje mi osiem milionów. No dawajcie, pety. Nazbierać mi. Mam lepszy pomysł. Hop. Hop. Dobra. Dobra. Dalej lecimy. Dobra. Dalej. I jest. Dobra, może być. O, wypadło z niego ten. I jeszcze tam był, nie zauważyłem. To biorę go. Wow! osiem milionów akurat. Idziemy to kupić. Hop, hop. Jej. Chwila. Zakupię. No. No i fajnie. Dobra, idziemy dalej zbierać, widzowie. U, jaka to jest wielka skrzynia. Otworzymy ją. Hop. Dawajcie, otwierajcie tą skrzynię. A ja sobie tutaj sobie coś pooglądam. O, jest już? Tak szybko. Dobra, idziemy dalej. Hop. Jest. Dawajcie safe. Otworzymy. Dawaj, pety, dawaj. Otwierajcie to. I już. Dobra, widzowie. Ale ładne domki. Tutaj po aktualizacji dużo już jest. Dobra.
I już. Dobra, jeden milion. Kolejny kosztuje dwa i pół biliona. Serio tak dużo? A dopiero ma pięćdziesiąt pięć. To nic. Pozbieramy. Dobra, widzowie, chodźmy teraz. Y, zobaczmy te jajka. Może coś nam teraz wypadnie. Mm. Którego by tu wybrać? O! To już mi się pojawiły. Co jest? Wow, przecież to są te. Przecież ja to wypadłem. Przecież mi to wypadło. No tak, racja. A to tego, z tego peta zrobiłem trade od kogoś. Ale do bomba. Ile to kosztuje? pięć milionów. A ja mam dziesięć, to kupię. Uwaga. I... O, prezent dog. On akurat... No, mało daje chyba. Zaraz zobaczę. No, tysiąc. Ta legenda już czterdzieści pięć milionów. Dawajcie jeszcze jednego. Uwaga, proszę, proszę i... Aj, znowu. To nic. Następnym razem może wypaść. Dobra, lecimy. Wow, co jest? Kto mi daje damage? Nie, znaczy... A, bo dobra. Zbieramy. Wow, jak dużo. Dobra, idziemy dalej. Idziemy tutaj pozbierać. Ja chcę jeszcze raz pięć milionów, bo chcę sobie na tego peta zbierać. Dawaj. I... No. No. Jeden milion. Dobra, może być. Może na widzowie wypadnie nam dzisiaj tego peta, bo ja chcę komuś dać trade'a. Albo piszcie w komentarzach skiny, a yy, no, dodajcie mnie i już. Ja wam dam tego peta. Jeżeli będziecie mnie subskrybować i lajkować. No. Na pewno. Nie oszukiwać mi. Dobra. Dwa miliony. O, akurat już pięć milionów. Dobra, mam nadzieję, że teraz może wyjść. Uwaga. Chwila, moment. I proszę, proszę. Aj, znowu. Jakieś bezsensowe pety. I same te wypadają. A ja, a ja chcę tego.
No, dużo. A to są super legendarne. O. Legendowski. Legenda. Dobra, lecimy dalej. No, te pieski serio są mocne. Dobra, lecimy dalej. Może nam teraz wypadnie coś. Dobra. I... Chwila. Musimy zaczekać, widzowie. Uwaga. Uwaga, uwaga. Dawaj, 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 skrzynko, otwieraj się.